Na trzecim.
Musimy skakać.
No to <laughs> Klejus Olimpijczyk, czy no.
Pierwszy raz gram na tym serwerze.
Ale wiesz, jaki to serwer przynajmniej, bo no, bo wbiłeś, no. Tak, super. To
Naprawdę wypadłem.
pierwsze miejsce, nie wiem jakim cudem.
O, czwarty.
Piąte miejsce, nie wiem jakim cudem.
Czwarty.
Frogger!
To Frogger, czyli gra taka była stara.
No.
Crossy Road. Ty mówicie o Crossy Road, to nie miał na imię, ten się nie nazywał Frogger.
Bium, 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 bium.
Się nazywało Frogger, to było 80.
Co się dzieje? Co się... Kuuu!
Nie umiałem grać w takie gry. A szczególnie w Minecraft, w którym tutaj te zwierzęta jakoś latają.
Ja... Może taktyka?
To jedyny jestem, no a to jest niewidzialność, tak?
Mam taktyka, dobra.
Każdy ma niewidzialność, czy jak?
Tak, dokładnie. I każdy ma ogromnego laga mózgu, jak w to gra.
Szkoda.
Werwix, nie psuj mi odcinka swoimi rykami, okej?
A więc tak, abracadabra, niech ten film będzie sus.
Najlepsze jest tutaj ten, że jak jadę na pałę, to w sumie...
Każdy film, gdzie ty się pojawiasz, jest sus. No to Werwix, to był kluczowy...
Ten pierwszy poziom przechodzę z łatwością.
Mam drugie miejsce,
Czwarte miejsce.
Piąte miejsce.
pog. King of the Hill!
To wiem, bo to było na tym. To było na innych serwerach.
King of the Hill, dobra. Aha, dobra, bo się też dzieje.
Tutaj już można używać shifta, nie jak w bomie.
No, beznadziejne zasady. Drugie miejsce.
No kurde.
Siódme miejsce.
Ile ja mam do... Jeszcze 9% do Yoshiego i będę mistrzem i...
Co to jest? Co to jest?
no.
Ulubiona moja gra.
Moim...
Ja tak gram na tym serwerze pierwszy raz.
Whip out!
Ale o co w tym chodzi, no?
Masz przez te dziury
Wypadłem z wody.
Te dziury.
przechodzić. Na serio, to jest tak trudno się połapać w tym.
No.
Okej, dobra. Rozumiem cię. I twój ból. No ty!
To jest taki... Ty, czemu to jest taki łatwe i tak nie daje rady tu przechodzić?
No tak, dokładnie. Nie!
Nawet nie powoli.
Co to jest? Pierwsze miejsce, tak, to jest pierwsze miejsce, jasne.
Chyba. Siódme miejsce.
Pierwsze miejsce.
Jej! Siódme aż.
Rainbow Jump.
Jestem gumbą.
Bo to jest podstawowa ranga.
O kurde, to jest coś z Mario związanego.
Tak, to jest coś z Mario związanego, bardzo dobrze zauważyłeś i trafnie.
Gumba to był taki ten przeciwnik podstawowy.
Pojęcia nie mam. Bo ja nie oglądam Mario generalnie, znaczy nie grałem, przepraszam.
No chyba tak.
<laughs> Za czym się myli.
Ja grałem bardzo dużo.
No, to fajnie, gratuluję.
Ja też lubię.
O, ósme teraz!
Pierwszy. Minusowe punkty dają ci ujemne.
Ech.
O!
Matematyka mi się przypomniała.
No ta.
O, mi też. O, dostałem minus 50%, a nie miałem ani jednego punktu.
Wyty to ile mam? 0 punktów, bo mi kradną.
A kto ci kradnie?
Ty Glut mi kradniesz.
<laughs>
Wiem, dlatego ci kradnę, bo lubię.
O,
Okej, okej. Ej, czemu tak szybko biega?
ej, wiecie, że mam downa? Nie no, żartowałem.
Wyty, mam 7. miejsce.
O, mam pierwsze. Robię życiówkę. A Werwix zawkuje. Ciekawe naprawdę przeżycie.
Dobra.
Grać z zawkującym Werwixem to się tak często praktycznie nie zdarzy.
Piąte miejsce, let's go, lepsze niż wcześniej.
Pierwsze miejsce, let's go.
Ma się klepać?
Nie, masz tutaj craftować.
A, bowl, a co to było bowl? Skąd ja wezmę drewno, stop.
Ej, ty, to była miska, wiesz? Tak, tak, tak. Już się bałem.
Jak mam skraftować cobblestone slab? Gdzie jest cobblestone?
Gdzie jest mój mózg? Oak Pressure Plate. A, dobra, to jest to, już tak się zastanawiam po angielsku, co to jest. Drugie miejsce, dobra.
Jej, dziewiąte miejsce,
Szóste miejsce.
Jej, drugie miejsce!
po...
Ło!
Nie ma.
Winner, gdzie to?
Szóste.
O, no, dokładnie. Co sądzicie?
Glut, grać na Brawlu?
Tutaj masz przecież tak, no są takie, no, musisz łapać to, co jest na niebie.
A wiem, wiem.
A dobra, Glut, znasz Undertale?
Nie.
Co, no jak się da nie znać? Są tacy ludzie, którzy tego nie znają, choć...
Dobra, to a znasz Naruto?
No, znam, jak mógłbym nie znać, w
A znasz
Tego
Fortnite nawet był.
taką, <laughs> a znasz taką,
wczoraj... Ty wczoraj tego nie mówiłeś?
taką jakby taką jakby szatę z czerwonymi chmurkami?
Co? Nie. To jest pierwsze, czego nie znam i o czym mówisz.
Czekaj.
Nie. On mówi o stroju Akatsuki chyba.
No właśnie.
Glut, on nie, znaczy Furak, on nie jest fanem anime.
Ale bo ja chcę się o coś go spytać, czekaj od razu.
11.
O, taka bluza, to z taką bluzą skin, czy z ubraniem Sansa?
miejsce! Z O.
A myślisz, że ja teraz na to patrzę?
Ej, to jest...
No to spójrz.
Nie mogę, gram na Brawlu, sorry.
Nie, to nie graj na Brawlu.
No, sorry.
Daj sobie chwilę przerwy.
<laughs>
Diamenty ominąłem.
Spójrz na Discorda i powiedz, które.
Książki.
Czekaj chwilę. O, dwa emeraldy, to naprawdę mocna partia.
O, LMO.
O! Czekaj, czemu ja mam 8. miejsce? George! Gdzie jesteś, George? George!
Ej, gramy w grę.
Gdzie jesteś, Grace? George jest na górze, przy Werwixie, a gdzie jest Werwix, to już pozostawiam tobie.
A gdzie jest Wally?
Vertix.
A czemu Werwix jest?
Jest George! Tak, George'a!
Czemu Werwix stał się emobojem?
Find the what did to.
Jezus.
Wiem. George. Znaczy już nie George.
What did I do? Oczywiście najlepsze imię na świecie.
No, What did I do to jest mój ziomo.
No.
To jest mój ziomo, to ja proszę nie mówcie tego mojej mamie.
Gdzie on jest?
Gdzie jest Wally, kurna?
Wally, ale Wally. Henry.
What did I do?
No.
Henry Grace. No, te imiona się już powtarzają, tego Noa nigdzie nie ma.
Czemu jestem drugi? Nie, nie jestem.
On zniknął. No nie, widziałem go akurat w ostatniej chwili.
Drugi!
Też jestem drugi, wytyfy.
Szósty! <laughs> Przez połowę gry Noa szukałem.
Cześć Klejuś, dlaczego jesteś pokojówką?
Lubiąca martwe.
O nie! Klej, przyjaciele, my przyjaciele ci
Zostaw mnie!
Szukam.
mówiłem.
Zostaw mnie, proszę!
Uważaj, Glut! Glut, uważaj!
A jak się zarażę, bo nie wiem.
Nie zarażasz się. Nie, nie, nie.
Jest.
Werwix oczywiście AFK, to mogę sobie pozwolić na to.
I co?
Glut, jestem twoim przyjacielem.
Zarażam awków, zarażam awków.
Glut, my twoi przyjaciele, co nie?
Z tobą, bo się nudzę.
Ja właśnie jednemu chłopakowi ale to nic nie mogę
Dobra,
Super, okej.
zatrzymać.
zaraziłem kogoś.
Omygy.
Ale to łatwe jest.
Cześć Werwix, nagrywamy odcinek, gdzie zaraz wbiję nową rangę, czyli Yoshiego i chciałem to
Glut, weź przyjaciela. <clears throat> Umarłem.
Do widzenia.
nagrać i uwiecznić.
Ja jestem Gumbą, a Yoshi to był ten. Yoshi to był ten taki koń.
Ja mam już jego. Nawet nie wiem skąd.
Bo wygrałeś więcej gier niż ja.
Dobra, to waleć z mojego stworka.
To jest, tu trzeba się zabić?
Och.
Trzeba kurczaki zabijać.
Nie. Dlaczego się zabijać?
Yoshi
Ale nie zabijaj lisów, nie zabijaj lisów, bo Werwixowi będzie smutno i to jest obrzydliwe, jak
to jest ten.
Trudno, on
zabijasz lisy.
Cholera.
już jest smutny.
Dawaj Lisa bijemy. Lisa, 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 Lisa.
Trzeba zrobić
Lisa, <laughs> dobrze, wszyscy go
Ej, BTW, ja znalazłem bluzę Sansa na tym i tam jest szalik z lisiej skóry. Z futra lisa.
Co dawaj? Werwix nie może żyć.
I like Fox, dokładnie Werwix, bardzo popieram to, co powiedziałeś.
Futra. What does the fox say?
Good, good!
Zrobię najwięcej lisów. Zrobię najwięcej lisów w tej grze.
Szóste miejsce.
Brawo, Glut, jesteś lepszy.
Trzecie miejsce!
Wraz z szumowiną. O, Smash, uwielbiam tą grę, moja ulubiona.
Smash. Czekajcie, ZW, aka teraz, no nie wierzę, nie w tym momencie.
No dlaczego najlepszą grę? Serio?
Karma wróciła.
To jest...
Weris, to twoja wina.
Ej.
Kurczę, no akurat miałem
To się gra jak...
Podwójny skok i nawalasz,
ZW.
Czekaj.
a ja umarłem.
Dobra, nieważne. Słuchaj, to się gra jak Smash Brosa, tak?
Okej, dobra. Tak, dokładnie.
Skaczesz podwójnie i napierdzielasz się patykiem i jednym cudem wsadzasz
Jak tam na dół
Zabiłem
Jem
innym go w dziurę
tego,
wejść się da w ogóle?
i
zabiłem już...
orężadę.
musisz ich wypchnąć.
Da się chyba wejść.
Uważaj, bo blok reklamowy? Co?
<clears throat>
Jest bardzo super, jest dobra.
Szóste miejsce, ciekawe czemu. 98% dalej. O nie, 100.
Mogę zareklamować produkt?
Uważać, panowie. Obrażam, ale teraz się obrażam. Jestem zły na was, wy kurcze i
Co to? Aha.
Planują się państwo.
jakieś jamrowniki, kurwa.
Aha.
Albo jak futrzak, wystarczy kupić golarkę do rzęs i mieć piękne rzęsy.
Co mieć? Marka do rzęs.
Teraz.
Jak najbardziej, mój przyjacielu.
<laughs> Fusza do rzęs.
Ja preferuję to, używam.
Teraz futrzak musisz ten swoją opinię dać.
Jezu, marketing. Ciekawe.
Haha, kurczak
Jezu, umarłem.
Pierwszy.
Byłem pierwszy!
Ile się grać?
Nie, trzeba ich zabić.
Okej, gdzie? Co? Jak?
Maltretuj ich.
Nie wierzę.
Maltretuj ich.
No, Glut, przytulmy się, glut.
Cześć. Wy się jakoś nie lubicie, czy jak?
Nie, bo on mnie wyzywa.
Ej, no właśnie chciałem do tego powiedzieć.
Jest zły.
Co nie, jak będzie Katem 3, to robimy dramę Futrzak versus Werwix.
Ja jem orężadę w proszku.
Ja jestem za Werwixem, bo Futrzak jest agresorem.
Co?
Futrzak. Ogranicz swoje bluźnierstwa na moim odcinku, okej?
To daj tutaj odgłos drzącego mordy kurczaka. Nie pytaj, po prostu to zrób. Internetu w szkole.
Nie.
<laughs>
Nie. Kurczę. I zatrzymuję się od kilku
To brawo.
Pierwsze miejsce!
gier na piątym miejscu.
Nie wierzę, że Werwix ze mnie wszedł. Squid Game, Squid Game, oczywiście każdemu.
Werwix, nasz dobry znajomy tą mapę robił.
Ale wiecie, że my łamiemy to, co mówili mi w szkole?
Jej!
Przepisy.
Dobra, szkoła tam.
No mi mówili, że
Kto by tym się przejmował?
Szkoły.
oni się pytali, czy bawimy się w Squid Game. Oni chyba myślą, że my się zabijamy w tej grze. No co jak mnie cofnęło?
O.
Ale głupie. Głupia gra, nienawidzę.
A dzieci, które mają 6 lat, tak
Boże, będę trzeci.
Nie obejrzałem Squid Game jeszcze, brawo ja.
robią pewnie.
Ja też nie.
Jestem czwarty.
Ale ja ani pierwszego sezonu, o ile drugi jeszcze nie wyszedł chyba.
Nie.
O kurczę. Nie ma jeszcze drugiego.
Drugi chyba jeszcze nie.
Ale już był oficjalny chyba trailer drugiego,
To coś co umiem.
Był.
więc...
Prawda?
Tak naprawdę. Tak mnie też to dziwi, że tego samego roku powstają dwa sezony. To jest naprawdę wow.
O.
Czy mnie? Brylant jest drogi?
Pomocy.
Pojęcia nie mam.
No to jest, no to znaczy, jesteś humanistą, powinien się tym Nie wiem czemu.
Co? Ale humanista to archeolog?
No to ma to znaczenie. A kim jest archeolog?
Dobra, futrzak.
Nie no dobra, nie jestem aż tak niedorozwinięty, ale no.
No mam nadzieję. No, ja nie chcę sojuszy!
Dobra.
Jestem sprawiedliwy!
Ja też.
I dlatego się cieszę, że mnie zabiłeś.
A wygrałem.
98%, no nie wierzę, no. <laughs> Tak niewiele.
Co
W ogóle tutaj jest taka minimapka, to jest dobre.
to? A, to jest to, ja wiem, co to jest. Ja wiem, co to jest.
Futrzak powiecie, przestań masno benować.
Gra.
Ale zaj fajna orężada.
Ja tylko gra.
Okej, bo już mnie gardło boli, dzięki, że mi to powiedziałeś.
Przestań Nie, nie, nie!
Ale zaj fajna orężada.
Proszę, kurczę.
O kurna.
Ale zaj fajna.
A chciałem, żeby na tym filmie wbić Yoshiego, no od kilku rund to jest niemożliwe po prostu.
Się. Dobra.
No to musisz wygrać.
Wiem.
No.
Jezu.
Dobrze żyję.
Kto wygrał?
Czyste miejsce.
Dave. Dave wygrał jeszcze.
<laughs> Dave. Boat race!
Dobra, musimy zrobić Dave'a. Musimy zrobić Dave'a.
Nie, a czemu nie na lodzie?
Okej, dobra.
Bo jesteśmy...
Bo na wodzie to tak lód tylko roztopniony.
Czemu nie? Bo ludzie tak lubią.
Lód roztopniony to jest.
Czemu to jest drewno?
No nie, ach, bo to ja przez to drewno umieram.
A to ja myślałem, że co?
A to kiedyś stało w miejscu.
No.
Też.
Kiedyś, wiesz, bo na początku to się ruszało, później stało w miejscu. Aha.
Bo chyba coś się zbugowało.
Teraz?
Co?
Bo wy...
Bo możliwe, że są dwa tryby tego trybu jakby.
No nie wierzę tych ludzi.
Nie, Werwix raczej nie.
Dobra, nie wygram.
A, choć możliwe jest, ale raczej nie, nie wierzę w to.
Co nie wierzysz?
Teorie Brawl.com.
Dobra, nie.
Nie!
Jaka?
Kurczę. Pierwsze miejsce było.
A jaka jest ta teoria? Mądra? Czy taka jak zwykle?
Że mądra, ale gra na brawl.com.
Taka werwiksowata, czyli po środku.
Czyli taka sus.
No ta, dokładnie.
Pierwszy!
99%, może się jeszcze uda.
Ej, a długo się wbija procenty, czy nie?
Zależy, jak dobry jesteś.
Nie wiem.
Nie.
Ale to jest fajna
Dobra, żyję.
Kurczę.
oranżada.
Nie, umarłem.
Zostałem sam.
Umarłem. Tamten typ ma źle.
No jak? Nie! Odciąłem go 3 razy!
No, God, please, no, no, no.
Nie no, będę miał któreś miejsce. Bum się przestał trzymać.
Brawo, jappa.
Mogę zgadywać rangi? Mimo jest najniżej.
Ale mam wtedy okazję, tak szczerze.
To nie jest Rosalina.
Trudno!
Nie futrzak, nie trudno, wiem lepiej. Wiem lepiej, jak się obchodzić z własnym kanałem.
No bo tak blisko. Melony arbuzowe.
Umarłem.
Arbuzowo-melonowe, melony
Okej, niech będzie.
Nie, nie umarłem jednak.
truskawkowe.
Ale zajebiste.
Klejus!
Amazing.
Zajebista.
Klejus! Okej, dobra.
O,
Miło.
Ale to jest fajna oranżada.
zabiłem.
Ej, inwokację.
Ale to jest fajna oranżada.
Tylko 3 punkty
Ale to jest fajna
Glut, dawaj
mam, a to ciekawe.
oranżada.
inwokację.
Co?
60, co jest?
Dawaj inwokację.
Litwo, ojczyzno moja, ty jesteś jak zdrowie i leczysz ocenić, ten tylko się dowie, kto cię stracił.
Kurna, glut mi się.
Dziś piękność twą w całej ozdobie, widzę i opisuję potężnie po tobie, Panno Święta...
Ej, to się zrepi.
Co? Panno Święta, co jest najboisz Częstochowej, własność wieść bramie? Ty z ogród zamkowy Nowogródzki i ochroniarz tego wiernym ludem?
To jest jakiś cave.
Boli.
No i teraz nic.
Jak mnie dziecko do zdrowia powróciła z cudem? Gdy od płaczącej matki pod twoją opiekę, ofiarowane martwą poniosłem powiekę, i teraz mogę pieszo do twych świątyń progu i zawrócenia się podziękować Bogu. Teraz powrócić cudem na ojczyzny łono, że przenoś mą duszę utęsknioną do tych pagórków leśnych, do tych łąk zielonych, szeroko do błękitnych niem roślinionych, do tych pól malowanych zbożem rozmaitym, wyzłoconych pszenicą,
Ty Fortnite Kidzie jedny.
Tak, jesteś dziewiąty.
postrzyżonych żytem, gdzie bursztynowie świeżo w grykach śnieg biały, gdzie panieńskim
Kurna, spadłem.
Farma.
rumieńcem dzień napała, a wszystko przepasane jakby
O, żyję.
Fortnite Kidzie.
wstęgą, miedzą, zielona niż rzeka dzikie grusze siedzą.
Ale nie umarłem, więc cicho.
Wśród takich pól sprzed laty nad brzegiem ruczaju, na pagórku niewielkim w brzozowym gaju stał dwór szlachecki, lecz podmurowany, świecił się z daleka pobielane ściany, tym bierzesz odbite od ciemnej zieleni, to police go bronią od wiatrów jesieni, dum mieszkalny niewielki, lecz
Glut, uważaj, plec masz.
Furasowych piratów.
zarząd chędogi i stodołę miał wielką i pszeniczny stogi, urząd go to podczego morze, widać, że okolica obfita w zboże i widać liczby kobiet, co wzdłuż i wszerz smugów, świecą gęsto jak gwiazdy, widać liczby pługów.
Werwix Glut się zabił recytować jak recytują inwokację. Nie wiem, Glut, congratulation, bo zabiłeś Werwixa, kiedy wiesz, kiedy recytujesz inwokację.
Jesteś Yoshi, jesteś Yoshi. Ej, Glut. Yoshi chyba jesteś. Glut, jesteś Yoshi chyba.
Co mówisz?
Yoshim!
To jesteś Yoshi już.
Brawo!
O, mamy to! Ło!
Pijcie wodę,
Be
Let's
widzowie,
yourself, be yourself.
go!
subskrybujcie kanał pana Gluta i pamiętajcie, pan Glut
Piszą ci let's go!
to jest mały, dobroduszny Glut, który jest strongmanem.
O.
No, dziękuję, że się pożegnaliście. Dziękuję, że byliście podczas filmu.
Zgadzam się.
No, dziękuję.